Cześć, tutaj Chyża z warszawskiej grupy Luka&Maro. Ogłaszamy konkurs z okazji Świąt Bożego Narodzenia we współpracy z Fabryką998.pl. Gorąco zachęcamy do udziału. Do zgarnięcia w konkursie jest pierwsze miejsce kubek, smycz Luka&Maro, bon podarunkowy do wykorzystania w sklepie internetowym strażackim Fabryka998.pl o wartości 50 zł oraz tomik poezji strażackiej mojego autorstwa Strażackie Serce. Drugie miejsce kubek, smycz i tutaj ciekawostka, kalendarz książkowy od fabryki. I trzecie miejsce kubek firmowy Luka&Maro oraz nasza firmowa smycz. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Już tłumaczę. Zaobserwować nasz profil Luka&Maro i Fabryka998.pl na Instagramie i Facebooku, dać serduszko pod tym postem, udostępnić post konkursowy w relacji na swoim profilu i oznaczyć Luka&Maro oraz Fabrykę998.pl, napisać komentarz pod postem konkursowym Strażackie Serce. Na zgłoszenie czekamy do 10 grudnia do 23:59. Ogłoszenie wyników 14 grudnia w relacji na naszym profilu oraz w komentarzu pod postem konkursowym. Wygrywają 3 losowo wybrane osoby. Dzisiaj na stronie www.lukamaro.pl pełny regulamin. Zapoznanie się z nim to jednoczesne zaakceptowanie warunków konkursu. Fundatorem nagród jest redakcja Luka&Maro oraz Fabryka998.pl, internetowy sklep strażacki. Gorąco zachęcamy do udziału i życzymy powodzenia.